Kurwa, Borysek, ja mam wyścig zaraz, a ty mnie ciągniesz nie w tą stronę. Bike Planeta jest w drugą. Słyszysz? Nie w tą stronę, w drugą. Bo się spóźnię. Kurde.
Pakiet startowy.
Dzięki.
215.
Mamy to. Montujemy i jedziemy.
I błoto jeszcze. 5, 4, 3, 2, 1, start! Brawo, poszli, brawo dla pierwszych panów. Jedziemy, jedziemy, mocno, mocno od samego początku. I szykuje się druga grupa: Piotr Gajewski, Mateusz Kozłowski, Agnieszka Matyszkiewicz i Tomasz Raj. Zapraszam.
Kurwa, chyba godzin dla seniorów, czy to ja pierdzielę.
No nie wierzę.
I do startu została minutka, startuje grupa 9:15, Agnieszka Wróblewska, Marcin Kurek, Kacper Bujakowski, Andrzej Dost, Przemysław Piekarek. Życzymy Wam powodzenia na trasie, 100 km i 200 metrów przed Wami.
Powodzenia.
Uważajcie na siebie w lasach, potrafi być trochę ślisko, może być trochę błota, a w parkach będzie dzisiaj dużo ludzi, więc też uważajcie, żeby w kogoś nie wjechać. Psy, smycze, wszystko, także będzie dużo atrakcji. Słuchajcie, 35 sekund do startu.
No, a który to mój gravel? No.
Trochę go zawstydzam, no ale cóż.
O, jest.
Przypomnę jeszcze, że dzisiejszy wyścig i trasa na niego została ustalona przez Super Maria z Gravel Łódzku.
Podpisany. Zaraz startuję ja. Także wszystko gotowe.
Wielkie brawa dla niego, no jest to gość, który fantastycznie tutaj prowadzi naszą gravelową łódzką społeczność, robi fantastyczne wyścigi i bardzo cieszymy się, że możemy z nim współpracować.
Nawigacja działa. Co najważniejsze, tu jest zapasowa. Trochę w brzuchu kręci, ale to chyba z nerwów. 100 km. Mam nadzieję, że w 5 godzin się przejedzie.
A następna grupa 9:21 to będzie Paulina Gontarczyk, Piotr Szukalski, Hubert Waszczeniuk, Jakub Lini.
Do zobaczenia o 15:21.
Zapraszam na start kolejną grupę 9:21. Paulina Gontarczyk, Piotr Szukalski, Hubert Waszczeniuk, Jakub Liniowiecki i Piotr Komankiewicz.
Właśnie jestem na półmetku. Prawie 50 km za mną. Drugie tyle przede mną. Ktoś może napisać, które mam miejsce obecnie? A ja. Kurwa Mario, by cię obieściło. Się nie da jechać. Jest kurde bagno. 2/3 drogi za mną. Jest coraz gorzej. Śnieg zamienił się w błoto. Była mała wywrotka, ale gnaty całe. Także walczę dalej. Podobno jestem w pierwszej dziesiątce. Zobaczymy, co będzie na mecie. O, jaki ładny widok. Ja są jaja, a nie wyścig. Taki sprzęt potrzebny. Przez kurwa bagno. Pierwszy i ostatni raz jadę. Na tym rowerze. Na tych cienkich oponach.
O kurde, ale lód. O no. A pytów na gravelu na letnich oponach. O kurde. Ale trochę mu żeli energetycznych przygotowałem. O, takie. Może da radę. Trzymamy kciuki. Dawaj żela! Kurwa, to nie ten żel był, no. Kurwa, plastikowy żel, ale jaja. O kurwa. W lewo teraz!
W lewo!
W lewo, ta! Ale akcja, kurwa! Support! Dawaj, podpinaj się pod ten! W cieniu! <laughs> O kurwa!
Ale był gnój! Łagiewnika, kurwa!
No wiem, widziałam!
Rower trzeba poprowadzić.
Widziałam, na chwilę się przeszłam na piechotę, mówię, o kurwa!
Boże, ja cała w śniegu!
No! To Mario wymyślił trasę, kurwa, ale gnój! Ale się wjebałam. Oh no! Oh no! Oh no! O kurwa, siostro!
O kurwa!
Na początku z takim hardem cztery dychy leciał, nie?
No.
Ale wyjebał orła, jak się Lublinek zaczął. Było kurwa wszystko w lodzie.
No.
I taki łuk, a ten przede mną chodzi i sru, szlifa. Ale potem pociąg. To ja w prawo odbijam.
Ale trasa, no kurwa, to jest zima, ty! O kurwa! Ósma jest!
Super! Dobrze jest.
Mam bidon z węglami, chcesz?
Dawaj!
Grzej, siostro! <laughs> O kurwa. Powodzenia!
Dojechane. 5 godzin i chyba kilka minut. Dzięki, Krzychu, za nawigację. Jest zarąbista. Tyle jeszcze osób na trasie. A my już w domu.